Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w piątkowe popołudnie, początek weekendu. Muszę po raz kolejny powiedzieć, że naprawdę dzieje się tak bardzo dużo, że gdybym musiała tutaj podawać naprawdę wszystkie informacje, to gdybym chciała podawać wszystkie informacje, to tak naprawdę chyba musiałabym przez cały dzień siedzieć na internecie, tłumaczyć i przekazywać te informacje, ponieważ naprawdę dzieje się bardzo dużo. I to nie tylko jeżeli chodzi o Epsteina i Maxwell, Ghislaine Maxwell, to jest oczywiście gorący temat. Zresztą po swoich, po, po, po komentarzach pod filmikami widzę, że mnóstwo ludzi jest oburzonych, no ale może po prostu nie rozumieją działań Trumpa i tego, w jaki sposób Trump te wszystkie rzeczy tutaj próbuje przedstawić, w jaki sposób próbuje tą sprawę załatwić. Ale ja dzisiaj nie zaczynam od sprawy Ghislaine Maxwell, o tym za chwilę. Rozpocznę od tego, co miało miejsce wczoraj, ponieważ wczoraj Donald Trump odwiedził siedzibę Rezerwy Federalnej wraz z przewodniczącym Jeromem Powellem, aby obejrzeć trwający tam gruntowny remont, projekt, który on i jego administracja krytykują za przekroczenie budżetu. Mówiłam o tym kilka tygodni temu. Trump był, można powiedzieć, wręcz oburzony tym, co tam się dzieje. No a teraz już wiadomo również, że ten budżet został przekroczony i w związku z tym oczywiście no nie jest to zbyt, ym, zbyt dobra wiadomość. Trump absolutnie tutaj z tego się nie cieszy, że akurat taka sytuacja miała miejsce, że budżet został przekroczony. Tak więc odbyło się właśnie to spotkanie, odbyła się ta wizyta i co tam też takiego się działo? Po raz kolejny Donald Trump nawołał, nawoływał Jeromego Powella do tego, żeby obniżył stopy procentowe. Mówiłam również o tym, że Jerome Powell zdecydował ostatnio, że stopy procentowe pozostaną na dotychczasowym poziomie, powołując się na niepewność gospodarczą, co wzbudziło wielkie niezadowolenie Trumpa. Trump wielokrotnie nawoływał jego właśnie do obniżenia tych stóp procentowych, no ale on pozostawał nieugięty. Zresztą nawet Donald Trump mówił, że kiedy Biden był rezydentem Białego Domu, to jakoś Jerome Powell na jego żądanie, na jego kiwnięcie palcem te stopy procentowe obniżał.
A tutaj mamy taką sytuację, że Donald Trump nawołuje, żeby te stopy procentowe były obniżone, żeby po prostu gospodarka jeszcze bardziej wystrzeliła niż już wystrzeliła, no ale on niestety tego nie robi. No a a propos jeszcze tak na marginesie powiem, jeżeli chodzi o gospodarkę, cała lewica tutaj od kilku miesięcy raportowała, że taryfy, że cła, które Donald Trump nakłada na różne kraje, to będzie tragedia, że będzie się strasznie działo, że to jest ogromnie, że to jest zły ruch z jego strony. No <laughs> oczywiście tutaj rzeczywistość okazała się po raz kolejny oczywiście kompletnie nie, nie taka, jak wszyscy przewidywali. Taryfy, cła przynoszą ogromne, ogromne pieniądze do budżetu kraju. Tak więc to tylko taka notatka na marginesie. A Trump chciał zobaczyć, jakie są postępy tych właśnie remontów. No i cóż tam takiego się działo? Był niezadowolony, że początkowy budżet, który był przeznaczony na remont, został przekroczony. Zresztą w ogóle był niezadowolony, że w ogóle taki remont się rozpoczął. Kadencja Jeromiego Powella niedługo się kończy. Donald Trump powiedział, że ma na myśli dwie osoby lub trzy osoby, które mogłyby zastąpić jego po wygaśnięciu jego kadencji. Ta kadencja jego wygasa w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Natomiast co jeszcze? Jeszcze padło pytanie do Trumpa, co on by zrobił, gdyby, ponieważ oczywiście wiadomo, że Donald Trump tutaj ma duże doświadczenie, jeżeli chodzi o deweloperkę, tak to się chyba w Polsce mówi, ogólnie o nieruchomości. Tak więc padło pytanie, co on by zrobił, gdyby kierownik projektu przekroczył budżet, na co Donald Trump odpowiedział, żeby go po prostu zwolnił. Tak więc taką by podjął decyzję. Natomiast co jeszcze? Um, to, co powiedział Trump, to powiedział, rozejrzeliśmy się, zobaczyliśmy co, zobaczyliśmy to, zobaczyliśmy to, co zobaczyliśmy i najważniejsze jest, żeby to zrobić, żeby, znaczy skończyć ten remont. Muszą to zrobić, muszą to skończyć. A co najważniejsze, a co ważniejsze, muszą obniżyć stopy procentowe, powiedział Trump. I tutaj w tym momencie nawet tak szturchnął, można powiedzieć, Jeromiego Powella, kiedy właśnie o tym mówił, ponieważ To już nie pierwszy raz, kiedy o to prosił, żeby te stopy procentowe Jerome Powell obniżył. Ale skoro o finansach mowa, to może taka jeszcze krótka, ciekawa informacja. Otóż jeżeli ktoś ma ochotę taką, bo być może ktoś z Was ma taką ochotę, to jest możliwość, ponieważ Departament Skarbu U S A przyjmuje teraz darowizny od Amerykanów korzystających z Venmo i PayPala, aby zmniejszyć dług publiczny, który teraz wynosi ponad trzydzieści sześć bilionów dolarów. Nowa opcja płatności została dodana do federalnego programu Dary na rzecz redukcji długu publicznego, inicjatywy, która istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Użytkownicy mogą teraz uzyskać dostęp do pay kropka gov i korzystać z platform cyfrowych do przesyłania dobrowolnych wpłat na spłatę długu. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, to oczywiście zapraszam, chociaż myślę, że jest wiele bardziej ciekawych tutaj mm, opcji, jeżeli chodzi o wysyłanie pieniędzy. A teraz już przechodzę do tematu Ghislaine Maxwell, temat bardzo gorący. Oczywiście, proszę bardzo, oczywiście są również nowe informacje w tej sprawie. Ghislaine Maxwell przekazała Departamentowi Sprawiedliwości informacje na temat stu osób, które powiązane są z Jeffreyem Epsteinem. Konkretnie, jeżeli chodzi o Ghislaine Maxwell, to w ciągu ostatnich dwóch dni spotykała się, spotkała się i rozmawiała z przedstawicielami Departamentu Sprawiedliwości. Natomiast o tej informacji, tą informację o tych stu osobach podał w piątek jej prawnik David Oscar Marcus. Ghislaine Maxwell spotkała się z przedstawicielami Departamentu Sprawiedliwości w czwartek i w piątek i została przesłuchana przez zastępcę prokuratora generalnego Todda Blanche, odpowiadając na każde pytanie. Nawet były takie komentarze dzisiaj na internecie, że Ghislaine Maxwell nie korzystała absolutnie z opcji z powoływania się na piątą poprawkę do konstytucji, tylko odpowiedziała na każde pytanie. A tutaj jeszcze powiem, że jeżeli chodzi o powoływanie się na piątą poprawkę do konstytucji, to znaczy po prostu na wybór milczenia zamiast tego, żeby udzielić odpowiedzi na pytanie, to ostatnio mieliśmy taką, taki właśnie przykład powoływania się na piątą poprawkę do konstytucji od ludzi, którzy, którzy byli w otoczeniu Joe Bidena, jeżeli chodzi o przesłuchania dotyczące użycia autopena. Wiele ludzi z otoczenia Joe Bidena, no włącznie z jego lekarzem, niestety nie odpowiedziało na pytania, tylko stwierdziło, że powołują się na piątą poprawkę do konstytucji i po prostu nie odpowiadają na pytania. No widocznie te pytania były niewygodne, ale to tylko taka tutaj dygresja. Powracam do tematu Ghislaine Maxwell. Według prawnika Ghislaine Maxwell to była pierwsza okazja, jaką Ghislaine Maxwell otrzymała, aby odpowiedzieć na pytania dotyczące tego, co się stało. Prawda o tym, co stało się z panem Epsteinem, wyjdzie na jaw, a to ona odpowiada na pytania. Jej prawnik Marcus nie wyjaśnił, co prawda, czy rozmowy Ghislaine Maxwell z Departamentem Sprawiedliwości powiązały kogokolwiek innego z przestępstwami Epsteina, ale mamy informację, że podała tutaj informację dotyczącą właśnie stu osób. No niestety nie mam dla Was informacji takich soczystych, jeżeli chodzi o konkretne nazwiska, ale jeżeli ktoś tą sprawą się naprawdę od lat już interesuje, to z pewnością może się domyślać, kto tutaj jest jako główny podejrzany. Zresztą jeszcze raz tutaj bliżej o tym powiem. A jeszcze jedna taka ciekawostka, to znaczy nie ciekawostka, dlatego że tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś się interesuje tym tematem, to absolutnie nie jest to dla niego zaskoczenie, ale może jako taka ciekawostka jeszcze pokażę Wam właśnie to sławne zdjęcie naszego wspaniałego Billa Clintona, który ma taki piękny obraz w niebieskiej sukience i właśnie taki obraz tutaj ponoć świadczy o tym, że Bill Clinton no albo z dziećmi odbywał różnego rodzaju nieprzyzwoite kontakty, albo być może znalazł się po drugiej stronie, czyli po stronie osoby, która otrzymywała takie nietypowe może przyjemności. Tak więc taka jest historia tego, tego obrazu, no ale to tylko kolejna moja dygresja. Natomiast powracając jeszcze raz do tego, co działo się w czwartek i w piątek. Otóż, ym, tak jak powiedziałam, to była pierwsza okazja według jego, według jej prawnika, jaką ona otrzymała, aby odpowiedzieć na te pytania. I administracja Trumpa próbuje znaleźć sposób na ujawnienie dodatkowych informacji w sprawie Epsteina. Po tym jak Pam Bondi spotkała się oczywiście z krytyką sposobu prowadzenia śledztwa. No to tutaj jest właśnie od tego momentu oczywiście wszyscy, którzy popierali Trumpa, no okazuje się, że stracił Donald Trump tutaj kilka Kilka, kilkanaście procent ludzi, którzy, którzy go popierali właśnie po tych poczynaniach. Ostatni wniosek o odtajnienie i ujawnienie dokumentów Wielkiej Ławy Przysięgłych został odrzucony. Oczywiście też już o tym mówiłam. A konkretnie Departament Sprawiedliwości zwrócił się do sędziów federalnych w Nowym Jorku i na Florydzie o ujawnienie transkryptów z posiedzeń Wielkiej Ławy Przysięgłych w sprawach Epsteina i Ghislaine Maxwell, a sędzia federalna na Florydzie odrzuciła wniosek Departamentu Sprawiedliwości na początku tego tygodnia, twierdząc, że ma związane ręce i nie ma uprawnień do ujawnienia poufnych dokumentów. Ghislaine Maxwell natomiast jest w trakcie odwoływania się od wyroku. Na początku tego roku właśnie od tego wyroku próbowała się już odwołać. Niektórzy komentatorzy i analitycy prawni sugerowali, że Ghislaine Maxwell przekazuje Departamentowi Sprawiedliwości więcej informacji w nadziei na uzyskanie ułaskawienia od prezydenta Trumpa. I rzeczywiście takie sygnały również się pojawiły. Dzisiaj takie sygnały się pojawiły, że Ghislaine Maxwell ponoć poprosiła Donalda Trumpa o ułaskawienie. Co w tej sprawie dalej? Oczywiście zobaczymy, czy będzie gadać dalej, czy będzie w jakiś sposób mogła tutaj się wygrzebać z tej sytuacji i czy rzeczywiście zostanie uniewinniona w zamian za to, co będzie miała może nam ciekawego do powiedzenia. Co jeszcze? Jak zareagował na to Donald Trump? Ponieważ oczywiście padło również takie pytanie. To było dzisiaj przed wyjazdem, przed wylotem Donalda Trumpa do Szkocji. Donald Trump odpowiadał na pytania. No jakże to miło widzieć, jak prezydent rozmawia z dziennikarzami, a nie unika odpowiedzi, a nie tak jak nasz poprzedni rezydent Białego Domu, który no był chroniony, no ale w sumie trudno się dziwić, ponieważ był praktycznie tutaj niepoczytalny, można powiedzieć. Tak więc Donald Trump odpowiedział na to w taki sposób. To coś, o czym nie myślałem. Mowa oczywiście o pytaniu, które padło w sprawie uniewinnienia Ghislaine Maxwell. To coś, o czym nie myślałem, odpowiedział Trump. Mam prawo to zrobić, ale to coś, o czym nie myślałem. Prawnik Ghislaine Maxwell nazwał Trumpa najlepszym negocjatorem i powiedział, że w związku z tym właśnie ma nadzieję, że Donald Trump skorzysta z tej władzy, z tej mocy, którą ma, w sposób właściwy i sprawiedliwy. W czwartek Marcus, czyli właśnie prawnik Ghislaine Maxwell, powiedział, że Ghislaine Maxwell była przesłuchiwana przez cały dzień we czwartek, ale nie skomentował dokładnie treści tych rozmów. Pierwsze spotkanie trwało sześć godzin we czwartek.
i zostało zainicjowane przez jej obrońców. Natomiast drugie spotkanie trwało około trzech godzin. Te spotkania, te rozmowy odbyły się po przyznaniu Ghislaine Maxwell ograniczonego immunitetu. I ten właśnie immunitet pozwolił Maxwell swobodnie odpowiadać na pytania zastępcy prokuratora, czyli właśnie Todda Blanche, bez obawy, że jej odpowiedzi mogą zostać później wykorzystane przeciwko niej. A co później w tym temacie, no to będziemy tutaj oczywiście dalej obserwować. Tak jak mówię, tutaj są nowe informacje praktycznie codziennie, a właściwie nawet co kilka godzin, ponieważ to już jest któraś z kolei informacja, jeżeli chodzi o sprawę Epsteina i sprawę Ghislaine Maxwell na dzień dzisiejszy. Ale również dzisiaj, w tym samym czasie, kiedy Donald Trump właśnie odpowiadał na te pytania reporterów przed wylotem do Szkocji, w rozmowie z reporterami zachęcił również Donald Trump reporterów do zainteresowania się Billem Clintonem, który według Trumpa odwiedził wyspę dwadzieścia osiem razy. Co dokładnie powiedział Trump? Że jeśli ludzie mają mówić o Epsteinie, to powinni skupić się na byłym prezydencie Harvardu, Larrym, Larrym Summersie, oraz na byłym prezydencie Billu Clintonie, którego wspaniałe przed chwilą portret właśnie mogliśmy obserwować, którzy byli naprawdę bliskimi przyjaciółmi Epsteina, jak to dodał Donald Trump. Nie mówią o nich, ale mówią zamiast tego o mnie. Nie mam z tym facetem nic wspólnego. Trump powiedział też reporterowi, dam ci listę. Ci faceci mieszkali z Jeffrey Epsteinem, a ja na pewno nie. Tak więc tutaj po raz kolejny niekończący się temat Jeffreya Epsteina, niekończący się temat Ghislaine Maxwell. Może tylko taki jeszcze króciutki właśnie materiał, który już pokaże właśnie ta odpowiedź Trumpa, właśnie ta odpowiedź Trumpa, która, która padła na, o ile mi się uda znaleźć, zobaczymy, która padła na, na to właśnie pytanie dotyczące Billa Clintona. A właściwie nie konkretnie Billa Clintona, tylko Jeffreya Epsteina, ale tutaj Donald Trump sam w taki sposób odpowiedział. No nic, zgubiłam ten klip, nieważne. W każdym bądź razie można sobie odnaleźć, to jest dostępne na internecie. No nic, a ja jeszcze tylko na chwilę zaglądam oczywiście jak zwykle, żeby zobaczyć, kto z nami jest. Serdecznie pozdrawiam wszystkich oglądających, zarówno ze Stanów oczywiście i nie tylko, z Polski. Zobaczymy, kto z nami je- jest. Nowy Jork.
It's hard to explain to people the headline we oh, Trump wants a weak dollar. Not a weak dollar.
Niekończący się temat Ghislaine Maxwell. Może tylko tak
Tak więc serdecznie wszystkich pozdrawiam i czekamy na kolejne wieści w niekończącej się sadze Ghislaine Maxwell i Jeffrey Epstein.
pokażę.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do następnego razu.